Cześć, Jurek z K dwa Skates. Prezentuję Wam fitnessowe rolki Fit osiemdziesiąt Pro oraz Alexis osiemdziesiąt Pro, czyli damski i męski model rolek fitnessowych. Są to rolki wykonane w technologii soft boot, opatentowanego przez K dwa w dziewięćdziesiątym trzecim roku w systemie jakby miękkiego buta połączonego z tak zwanym egzoszkieletem. Czyli tutaj mamy bardzo mm, lekki, przewiewny, wygodny but połączony z taką konstrukcją, która nam daje bardzo dużo wsparcia podczas jazdy. But zintegrowany z płozą kompozytową w jedną całość. Nie ma tutaj żadnych połączeń nitowych, co powoduje, że jest to jeszcze lżejsza konstrukcja i nie ma niepotrzebnych sytuacji, gdzie mogą powstać luzy. System jezdny to cztery kółka o wielkości osiemdziesiąt milimetrów i twardości osiemdziesiąt A. Jest to idealne podwozie do jazdy dla początkujących, do jazdy rekreacyjnej i też dla tych, którzy aspirują do troszkę rozwijającego się sposobu jazdy, dla, dla kogoś, kto chce troszkę polepszyć swoje umiejętności. Soft boot to nie tylko lekkość, ale również wygoda, także zachęcam do przymierzenia naszych rolek, żeby się o tym przekonać.